Opowiem wam, co mi się przydarzyło we śnie. Katolikiem nie jestem. Do kościoła nie chodzę od pięćdziesięciu lat. W ogóle nie zaglądam, bo nie uważam się za religijnego człowieka, tylko duchowego bardziej. Słuchajcie, co mi się wydarzyło we śnie. Nagle znajduję się w jakiejś świątyni. Kościół czy świątynia, coś takiego. Bardzo mało ludzi tam było w środku. Duże pomieszczenie, ławki, tak jak w kościele. Po jednej stronie mężczyźni, po drugiej stronie kobiety. I po tej pra- mojej prawej ręce ławki kobiet trzy baby siedziały. <laughs> Wyglądały tak jak zakonnice, tak ubrane, ale inne kolory to były, jakieś inne. No, nic dziwnego. Siedzę sam w tych ławkach, pełno tych ławek, a ludzi nie ma. I nagle z oddali podchodzi mężczyzna przypominający mi Jezusa. Przyglądam się, no i cknęło mnie, że to jest Jezus Chrystus. Podchodzi do nich, coś do nich mówi, upomina i delikatnie smaga ręką po twarzy. Uderza w twarz jedną, drugą, trzecią. Ale to uderzenie, to ja bym tak chciał dostać. Było pełne miłości, takie lekkie, ze zrozumieniem, że to trudno opisać słowami, proszę Państwa. I co się dalej dzieje? Jezus patrzy w moją stronę, wielki uśmiech na jego twarzy i mi macha. A ja zdziwiony nie, od, nie odwzajemniam się tym y, powitaniem. A on znowu macha i śmieje się, macha. Chce, żeby mu pomachał. Więc pomachałem Jezusowi, zawrócił, oddalił się i no i gdzieś się tam udał. A na jego miejsce przychodzi jakiś ksiądz. Pojawia się ksiądz i daje tym zakonnicom, nie wiem czy to zakonnice, coś takiego podobnego, te, takie mieli te chusty. Jakiś opłatek na język jednej, drugiej, trzeciej. I też odchodzi. Po chwili znów pojawia się Jezus Chrystus. I sobie wyobraźcie, znów upomina, smaga po twarzy, liściuje, jak to się mówi po polsku teraz współcześnie. Tak, wymierza policzek jednej, drugiej, trzeciej, ale to było też tak pięknie to zrobione. No i znów patrzy w moją stronę. <laughs> I się śmieje i macha mi. No to już tym razem też pomachałem. Zadowolony Jezus wrócił.
I sen się przenosi do jakiegoś mieszkania. Mój znajomy mieszka u góry, a ja na dole. Ja ten grzesznik, a on ten katolik. Rozumiecie? Ale bardzo dobry chłopak. My mamy dobre połączenie z sobą i do, do dzisiaj pi-, i piszemy i tak dalej. No i on schodzi na dół i mi daje jakieś pieniądze, dużo pieniędzy. A ja nie chcę przyjmować, bo mi nie potrzeba pieniędzy. Mówię, ja już nie potrzebuję pieniędzy, ja już wychodzę z tego stanu chorobowego, już mam emeryturę dostałem, bo wtedy potrzebowałem pieniędzy, kiedy byłem w szpitalu. Nie miałem emerytury, nie miałem... No, nie wracam do przeszłości, stało się, ale nie potrzebuję, mówię. No i zostawił, uciekł, do góry poleciał. No więc yy, co dalej? Moja mama się pojawiła i te pieniądze yy, bierze. Ja mówię, słuchaj, to nie nasze pieniądze, zostaw to. Wziąłem jeden banknot, on był większy od innych, a tam pisze: droga do yy, oświecenia, nie, droga do, kurde, jak to się po, po chrześcijańsku nazywa? O, czyśćca! Czyśćca, tak pisało właśnie. Poleciałem do góry do mojego kolegi, ale on nie miał czasu mnie wysłuchać. Ale opowiedziałem mu tą historię, bo on był częścią tego snu. <laughs> Rozumiecie? Sen we śnie był. Ja mu powiedziałem to, co śniłem, o tym, co mi się wydarzyło we śnie, będąc we śnie. Dziwne wydarzenie, proszę Państwa. No właśnie. Człowiek, który <laughs> śmieje się z innych, jak widzicie, robię sobie bekę. No, do takiego człowieka macha Jezus Chrystus i się pojawia. A miałem kiedyś sen z nim. Oczywiście miałem dwa razy czy trzy nawet, tylko nie widziałem jego w postaci, tylko widziałem, że to jest on, do mnie mówił i tak dalej, ale tym razem było inaczej. Czy macie takie sny? Bo mi się takie coś przydarzyło, no, kilka razy w życiu. Tylko.